Siemanderko, cześć i czołem, siema z rana, siema z wieczora, witajcie, to jest Survarium Beta, gra, która naprawdę jest świetna, ma świetny klimat i uważam, że warto jest jej się przyjrzeć, jeżeli ktoś lubił chociażby Stalkera, bądź też jakieś online'ówki do strzelania z takich właśnie broni, jak tam występowały. Zresztą mamy tutaj bardzo bogaty arsenał, ale może weźmy się za grę, bo przecież to jest bardzo istotne. W międzyczasie ładowania rozgrywki, wyszukiwania meczu, możemy sobie przejrzeć na przykład okno naszych umiejętności. Ja zebrałem kilka punktów, dokładnie 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 punktów chyba jak do tej pory uzbierałem i mogłem je wydać na różnego rodzaju umiejętności, które pomagają nam w boju. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest nasze wyposażenie. Możemy mieć 3 profile, aktualnie mam do dyspozycji tylko 2, a resztę, jeżeli chcecie poznać, to musicie poczekać na koniec meczu, ponieważ właśnie zaczęła się rozgrywka. W jednym zestawie mam Remingtona, sniperkę, w drugim zestawie mam jakiegoś kałacha zwykłego, którego ostatnio kupiłem tylko i wyłącznie po to, że w razie jak się trafi właśnie tryb chociażby ATG, żeby mieć czym się bronić i nie walić ze snajpery. No, a tymczasem mamy tryb, w którym mogę pozwolić sobie na sniperkę, aczkolwiek nie muszę. Raz pogrywam sobie tym, raz pogrywam tym. Wezmę tym razem snipereczkę i zobaczymy, co moja kochana dzisiaj zdziała. Lubię tutaj się poskradać. Lubię tutaj poobserwować, poczaić się, powkurzać przede wszystkim na tych, którzy celują we mnie i strzelają i trafiają, i na tych, <laughs> na których ja celuję, strzelam i nie trafiam. Taka rozkmina. Znajdź i przejmij stanowiska badawcze. Jest to typowy tryb Capture the Point, bądź też Hold the Flag, <laughs> jak kto woli. I tutaj chodzi o to, żeby zająć się przejęciem jak największej liczby punktów badawczych, które następnie będą gromadziły dla nas punkty meczu. Jest jeden, jest jeden. Zabity. Kurczę, mam troszeczkę źle ustawiony autoducking, za słabo. Co tu się u licha wyprawia?
Dobra, tutaj mamy punkt do przejęcia. Ja widzę, że tam nikogo za bardzo nie ma. Chłopaki nasi chyba już kontrolę przejmują. Może się jakiś jeden Francuzik tam czaić. Ale u góry macie postęp zdobywania punktów. Na razie dwuprocentową przewagę mają przeciwnicy, ale to jest jeszcze żadna przewaga tak naprawdę. Oj, dzieje się, dzieje. Dostał w nogę. Będzie go bolało. Został zabity, a ja dostałem odznakę partnera za asystę przy zabiciu. Coś mi tu się czai, to są nasi. Tak, nasi się kręcą. Przykampimy sobie tutaj troszeczkę. Trafiony, ale nie zabity. Niestety. Autoreloada jeszcze tutaj nie mam. A tutaj nie mogę się wychylić, niestety. Mogę sobie co najwyżej poobserwować. Ouch, ouch, zeszło mi. Wiecie, z czasem sobie kupię trochę lepszą myszkę, bo ta, którą mam, jest po prostu zwykła i możliwości w takich grach też są bardzo kiepskie. Ale nikt przecież nie urodził się i nie od urodzenia nie był wyborowym strzelcem. Każdy się musiał uczyć, robić postępy. Ach, zabity, bardzo ładnie. To było mocne. Przez krzaczorki dostał prosto w łeb. Na farcie. Ale to mają do siebie snajperzy, że są wsparciem, niewidocznym wsparciem dla kolegów, którzy walczą w polu i czasami nawet potrafią uratować im życie. Aj, no co jest, misiu? Cholera, teraz to zesrałem. Trafiony, ale nie zatopiony. Mam jeszcze dwa strzały. Zabity. Cieszy mnie to ogromnie. Mam 3 fragi, 50 punktów. Niestety najwięcej punktów w tej chwili zdobywa się za przejmowanie punktów. Asysta przy zabójstwie 5 punktów. Za przejmowanie punktów, ale ja ze snajperką raczej świata tam nie zwojuję. Krwawie, zostałem trafiony. A nie, nie krwawie, ale mimo wszystko zostałem trafiony w klatę. Gdzie jest tam? Tam jest, tam jest. Myszka mi za bardzo drży czasami, wiecie? I dobra.
No ładnie, ładnie pociągnął przez anomalię. Ta myszka ma to do siebie, że nie jest aż tak bardzo stabilna, jak mogłaby być i przez to na przykład oddawanie strzału jest czasami bardzo przykre, bo mimo że już brakuje ci tego pół milimetra do wycelowania i ty już myślisz, że nacelujesz i strzelisz, to się w trakcie oddawania strzału okazuje, że no poszła w prawo, poszła w lewo i strzał został spindolony. Ale nic nie szkodzi, przecież to tylko gra. Czasami na najgorszym sprzęcie ludzie potrafią tak się nauczyć grać, że grają lepiej niż ci, którzy grają na super ultra drogim. Dobrze. Stabilize, stabilize, please stabilize. Okej, dobra. Stabilizacja tego latającego obrazu też po bieganiu, też jest zdaje się, w oknie umiejętności do wyuczenia. Ale dostał sztukę. Widzicie, to jest właśnie to, kiedy ja powinienem go śledzić odchodzącego na bok i oddać strzał, to przy oddaniu strzału mi myszka staje i niestety wtedy nie daje rady już. No niestety. Piczowi nie jest dane być dobrym sniperem. O, ktoś go dobił. A gdzie ja mam swoją kawę? Zostawiłem ją w kuchni. God damn it. Zaraz, za dużo ich, za dużo ich. Tam jeden gościu sobie podskakiwał. Próbował wejść na daszek, tutaj jest drugi. Ach, skubany, myślałem, że się zatrzyma. To jest, proszę ja was, chamstwo i drobnomieszczaństwo. No znowu się zatrzyma. Dobry gościu jesteś. Dobry jesteś, boisz się o swoją dupę. Patrzcie, tam walczą, a ja tu nieprzeładowane mam, no. Zabity granatem, bardzo ładnie. Co my tu mamy dalej? Up, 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 tam nasz. Chodźcie sobie, pójdziemy na inny punkt. Na innym punkcie sobie popatrzymy. A tu przejścia nie ma. Cholera, kto to tak, kto to mnie tak zaprojektował tutaj to talajstwo, że tu nie da się ukryć. Uwaga, anomalia. Zrobimy krzywdę, bo nie mam odpowiedniego sprzętu do włażenia w nią. O, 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 zobacz, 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 zobacz. Zobacz, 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 zobacz. Bam! Headshot, dziwko! Przepraszam za zwrot, ale to było konieczne. Chciał nam tutaj punkt przejąć.
Na biało zaznaczone są nasze. Zdobywanie instalacji. Prowadzimy i to zajebistą przewagą. Bardzo mi się to podoba. Dlatego właśnie wiecie co? Nie należy się unosić za bardzo. Ja wam powiem, bo to w praktyce tak wychodzi. Jeżeli się prowadzi i na przykład jest się sniperem, prawda? Nie można sobie pozwolić na zmianę broni i ruszanie do boju, bo dobrze jest grać tak, jak się grało, ze względu na to, że przynajmniej tu w tej grze, ze względu na to, że już każdy obrał sobie jakąś taktykę i jeżeli ja jestem we wsparciu i... O, ale łepek tam wystawał. Aj, no i rusza mi się ta cholerna myszka. Bam, headshot. Jeżeli właśnie jestem w wsparciu, to lepiej wspierać naszych zawodników. Nie, nie, chyba nie, ten, nie. O, anomalie tu są, fuck. Wlazłem w anomalię. Uwaga, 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 atakują, atakują. To dziad jeden. Zabity. Ale ich tu się mnoży, skubańcy jak atakują nasz punkt. W ogóle tam ich było dużo, a teraz tam prawie w ogóle ich nie ma. Tutaj jest bardzo niebezpieczny punkt dla snajpera, dlatego że krótki dystans jest. Cholernie krótki dystans, a ta anomalia mogłaby sobie zniknąć. Serio. Nie. Patrzcie, patrzcie państwo, jak się dziady skradają. Pięknie. Tak się bawi, tak się bawi. Piczuluś. No zatrzymaj. Zabity. Oni mnie nie widzą. Taka jest moja przewaga. Tam jakaś Franca wchodzi na punkt. Jasny gwint, no powinien nie żyć. Patrzcie, celuje we mnie skubaniec, jest tam. 4, 4. Wow, i wygraliśmy. Bam! Zajebiście. Teraz przeszukujemy skrzynki, to są takie bonusy growe. Ja w szczególności wybieram miejsca, w których dobrze mi się grało. Tutaj mi się dobrze grało. Powiedzmy, że to jest takie, wiecie, o i zajebiście mi się grało. Welmet RK62. Sorry, Valmet. Dobry karabin. I co? No i rozwiązanie meczu, moje nagrody zebrane podczas rozgrywki. Oczywiście podczas całości wypełnia się również zadania, to jest też fajna sprawa. W ogóle nie zauważyłem na swoje statystyki. Nie chcę żadnego konta premium na razie kupić, aczkolwiek to nie jest głupi pomysł, bo fajne rzeczy tam są.
Przepraszam bardzo, dostałem jeden punkt umiejętności, bardzo fajnie, to mi się podoba. Na zakończenie tego filmu chciałbym jeszcze posiedzieć trochę w menu, żeby was zaznajomić z tym, co tu się dzieje, bo po wydaniu tej najnowszej wersji naprawdę fajne rzeczy się zmieniły. Tylko poczekajcie chwilkę. Kawuni nie wziąłem, zdrówko. Bez kawy to się nie da, no po prostu się nie da. Dobra, teraz tak, mamy jeden punkt umiejętności do wydania. Ja oczywiście inwestuję w snajperstwo i wszystko, co z tym związane. Jednak powiedzmy, że tutaj są bardziej uniwersalne te opcje. Do tej pory prędkość celowania mam zwiększoną na maksa. Pozycja bojowa, prędkość poruszania się podczas celowania, tego nie zwiększałem. Na drugim poziomie opanowanie spustu, czyli szybkość pociągania za spust, to jest na full. Tutaj mamy jeden punkt spokoju, czyli kara do rozrzutu przy zranieniu rąk, więc jeżeli ktoś nas postrzelił w ręce, to mamy większy rozrzut i tutaj eliminujemy właśnie ten rozrzut. Następnie tutaj mamy zręczne dłonie, czyli szybkość zmiany broni, to jest bardzo istotne, już zwiększyłem sobie raz i bieżąca wartość to jest 7,5%. Następnie tutaj mamy żelazne płuca, czyli możliwość przebywania w bezdechu, to jest właśnie też bardzo ważne, szczególnie na długie dystanse. Tutaj celowanie z biodra, tutaj mamy twardy orzech, precyzja w ruchu, czyli jeżeli się ruszam i to chyba sobie teraz, chociaż nie, przeładowanie sobie zwiększę, bo to też jest bardzo istotne, strasznie długo mi się na przeładowaniu schodzi, 12% szybciej, więc jest dobrze. Potem może się zajmę tym twardym orzechem, precyzja w ruchu, bo też wiadomo, sniper musi się poruszać, aczkolwiek ja jestem z tych leniwych snajperów i wolę jednak na siedząco niż w ruchu, ale to wszystko wiadomo, też jest wina myszki. Co nam się odblokował? Zestaw bojowy, czyli otrzymujesz dodatkowe miejsce na naboje. Zajebiście, kolejna porcja amunicji niweluje na przykład konieczność latania po amunicję na mapie, czyli opuszczania swojej skrytki, bądź też dawania się zabić, żeby po prostu amunicja się zregenerowała. Tłumienie odrzutu, zajebiście, to będzie kolejną rzeczą, jaką będę tutaj atakował. Następnie możesz wziąć do walki dwie ręczne bronie, to też fajna sprawa. Otrzymując dodatkowe miejsce na specjalne środki, otrzymujesz, ale nie możesz używać drugiej broni. W porządku, czyli coś kosztem czegoś, na pewno dwie bronie, fajna rzecz. Tutaj mamy jeszcze trening siły, trening wiedzy o świecie.
które są potrzebne do leczenia i do dźwigania i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ja zatwierdzam sobie ten punkt. I co my tu mamy w wyposażeniu? Dostałem tą broń. Teraz tak, na pierwszym profilu mam kałacha zamontowanego. Chciałbym go sobie porównać. O, nawet ma fajne ulepszenia. Szybkość celowania minus 2% i niezawodność plus 25. Zajebiście, za to obrażenia są zmniejszone i rozrzut jest większy. To tak powiedzmy 50-50. No jeżeli chodzi o mojego kałaszka, czyli PP1901, to prezentuje się tak powiedzmy zrównoważenie, bo na przykład obrażenia ma zaledwie o jeden niższe, ale za to penetrację pancerza ma o 25 punktów wyższą. To jest fajna sprawa, rozrzut i tak ma mniejszy niż kałach. Co ma słabo, szybkostrzelność 650-700 to niewiele mniej. Szybkość celowania, no powiedzmy, że nieznacznie się różni, ale trzeba go oddać do naprawy. Oddajemy go do warsztatu. Zaraz, napraw. Za pomocą pieniążków możemy go naprawić i to bardzo mnie cieszy. Bądź też za pomocą złota, które wiadomo jak się kupuje. Naprawiony będzie za 12 godzin, więc sobie dzisiaj nim nie pogram. Dobrze, jest świetnie. Teraz tak, tutaj mamy frakcje, wiadomo. Możemy sobie wybierać spośród odznaczających się różnymi cechami frakcje. Osadnicy z kraju. Ja mam tych od snajperów, czyli ochrona przed anomaliami, broń snajperska. No i słaba ochrona przed kulami niestety. Tutaj mamy osadnicy z kraju. Ochrona przed anomaliami, używanie artefaktów. Fajna sprawa. Duża mobilność, broń do walki w zwarciu, czyli wiadomo, lepsze gnaty. Tutaj mamy ciężkie opancerzenie, ciężkie karabiny, nie używają artefaktów i pewnie wolno się poruszają. No cóż, ja jestem włóczęgami. Oni wszyscy mają różne zadania do wykonywania i te zadania mamy tutaj, po prawej stronie. Jeżeli ja sobie naciskam to mam tutaj wyszczególnione, co mam do zrobienia. Smak zwycięstwa, samoobrona, męstwo. Są różne zadania do wykonania. Za te zadania dostaje się odpowiednio nagrody, zwiększa się poziom, bo tu jest poziom frakcji, a tu jest poziom osobisty. Fajna sprawa, naprawdę zajebiście się gra w tą grę. Jeżeli chodzi o warsztat, to też bardzo fajna sprawa, mianowicie wyposażenie. Mój Remington czeka na upgrade, ostatni z możliwych, dlatego że Można 3 razy ulepszyć daną broń i mi się udało już zdobyć obrażenia plus 4%, czyli mam 104, a nie 100 i rozrzut minus 6%, czyli praktycznie znikomy jest rozrzut. Świetna sprawa. Teraz jeszcze potrzebuję, wyobraźcie sobie, do warsztatu. Potrzebuję tu, gdzie to jest, gdzie to jest? Ulepsz, nie ma przedmiotu, czyli muszę go najpierw naprawić, ale to ja sobie go naprawię na koniec dnia. W każdym razie będę potrzebował około 100 elementów do naprawy, żeby móc go w ogóle naprawić. I to nie zawsze wychodzi, na przykład upgrade, bo ostatnio zmarnowałem 100 sztuk na upgrade, 100 sztuk tego tatałajstwa, tych części. Ja się zdobywa w meczach, bądź też rozbierając stare bronie. O, będę kichał, będę kichał. Kichnąłem. Nie wiem, czy zauważyliście. Po prostu ja się znajduję podczas meczu, bądź też rozbierając stare bronie. No, ale nie zawsze udaje się zupgrade'ować broń. Okej, to jest to. Teraz ten sklep. Jeszcze na koniec pokażę wam sklep. Mianowicie są tutaj bronie za pieniądze, bronie za złoto, bronie zablokowane, bronie odblokowane. Ja jestem we frakcji snajperskiej, więc jak najbardziej liczę na snajperki. Tylko nie wiem, coś to sortowanie ostatnio daje dupy, bo nie działa. Nie wiem, co oni tutaj zaczęli robić, ale w każdym razie ja mam Remingtona. Ja mam, moi drodzy, Remingtona, to jest jedna z pierwszych broni, jakie dostałem. I to chyba nawet ją wylosowałem. A nie, kupiłem, ale wylosowałem coś takiego. I tutaj za osiągnięcie odpowiednich poziomów otrzymuje się odpowiedni ekwipunek. No i ja w tej chwili jestem na weteranie. Czyli tutaj mam odblokowanego Remingtona i jakieś tam inne graty. Następnie zaprawiony odblokuje mi kałacha. Potem weteran odblokuje mi kolejnego kałacha, jeszcze jednego kurwa kałacha i tak dalej. A gdzie są snajperki, ja się pytam. Dlaczego tak daleko? To w ogóle jest snajperka? Bereta jakaś, bareta. Dziwne, bo wiecie co? Przyszedłem do frakcji snajperów i mam mniej snajperek niż jak byłem we frakcji... U kogo ja byłem poprzednio? Tu chyba.
Czy tu? Nie wiem, ale... A nie, tu byłem. Tu byłem i tu było więcej snajperek. No ale mniejsza o to. O, zobaczcie, tu jedna jest. Tu jest druga. Tam była wcześniej trzecia, a u mnie jest bieda. Ale jeżeli wam się meczyki podobały, jeżeli meczyk wam się podobał, jeżeli uważacie, że fajnie jest kontynuować taką luźną pogrywajkę, zostawcie ocenkę, dajcie znać w komentarzach. Ja będę już kończył, bo już mamy 22 minutki nagrane. Wystarczy. Do zobaczenia w kolejnym materiale z Survarium już niebawem. Siema, nara, pa.